Cześć, nazywam się Paweł Duda i witaj na stronie projektmarketing.pl. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób reklamować swoją stronę internetową poprzez artykuł sponsorowany, który opublikujesz na zewnętrznej, tematycznej witrynie. Proponuję Ci, abyś w pierwszej kolejności zajął się tworzeniem artykułu sponsorowanego i możesz to zrobić w darmowym programie LibreOffice. Tutaj zobacz, przygotowałem już artykuł, który bym chciał opublikować na zewnętrznej stronie. Tutaj mam tytuł tego artykułu, mamy tutaj kilka akapitów, mamy nagłówki niższego rzędu, o których Ci także mówiłem, mamy sformatowanie treści z wykorzystaniem listy nieuporządkowanej i mamy tutaj, zobacz, kolejny nagłówek niższego rzędu, mamy także film i mamy oczywiście link, który tak naprawdę pomoże nam pozyskać ruch z tematycznej witryny i ten link będzie także wsparciem pozycjonowania strony internetowej projektmarketing.pl. Jak zapewne wiesz, tematyka pozycjonowania stron jest bardzo wysoko konkurencyjna, więc bardzo ciężko się tutaj będzie przebić. No ale małymi krokami, krok po kroku jest szansa, że zwiększymy widoczność strony projektmarketing.pl i pozyskamy nowych klientów. Jeszcze tutaj Ci chciałem powiedzieć, abyś oprócz artykułu, który napiszesz, tutaj masz bardzo fajną funkcjonalność, ile znaków zawiera artykuł. Tak jak Ci powiedziałem, dobrze, aby ten artykuł zawierał przynajmniej 2000 znaków lub więcej. Ten artykuł zawiera 3331 znaków. Jest to całkiem już przyzwoita długość artykułu. Zobacz, przygotuj sobie także ikonkę wpisu, ponieważ ikony, grafiki na stronach internetowych są wymagane przez właścicieli stron internetowych. No i oczywiście ten artykuł jest barwniejszy, lepiej się prezentuje na stronie internetowej, przykuwa oko. Pamiętaj, aby te grafiki były dobrej jakości. Oczywiście, jeżeli nie masz grafik, możesz skorzystać z płatnego serwisu Fotolia, który Ci już teraz polecam. Znajdziesz tutaj wiele grafik wysokiej jakości, które możesz kupić w dobrej cenie. Ok, więc jeżeli już masz przygotowany artykuł sponsorowany i grafikę wpisu, to teraz możesz zalogować się na swoje konto WhitePress. Ja już jestem zalogowany. No i zobacz, w tym momencie na WhitePressie mamy 4 moduły. No i ja skorzystam w tym momencie z modułu reklamodawca, ponieważ chcę zareklamować się na zewnętrznej stronie internetowej. No i tutaj musimy najpierw dodać naszą stronę internetową, którą chcemy promować, a więc kliknij ten przycisk, no i podaj adres strony internetowej, który chcesz promować. A więc adres www to będzie projektmarketing.pl.
I zobacz, jeden serwis może być reklamowany jako kilka projektów. Nazwa projektu musi być unikalna. Wystarczy, że tutaj tak naprawdę to zostawisz domyślnie i klikniesz przycisk Zapisz zmiany. No i zobacz, nasza domena projektmarketing.pl została właśnie dodana. Teraz możemy zająć się dodawaniem naszego artykułu sponsorowanego. Wybierz teraz stronę internetową, którą chcesz promować. My chcemy promować stronę internetową projektmarketing.pl. Widzisz? No i zobacz, teraz nie pozostaje Ci nic innego, jak przekopiować tytuł artykułu z Worda, czyli tytuł artykułu, na czym polega pozycjonowanie stron w wyszukiwarce Google. Kopiujesz pierwszy akapit. Zobacz, zdjęcie główne to jest właśnie to zdjęcie, które mam tutaj dodane. Zobacz, że nazewnictwo obrazka jest z frazą kluczową, dobrze, aby tak było. No i zobacz, tutaj mamy dalszą część artykułu, którą należy dodać. A więc po kolei dodajemy kolejne akapity, pamiętając o formatowaniu treści. Zobacz, to jest nagłówek H2, ale tutaj możesz także sobie wybierać, jakie chcesz nagłówki. Widzisz? Możesz także z tego miejsca wybierać, jakie chcesz nagłówki w artykule. Polecam Ci, abyś stosował nagłówki niższego rzędu. I po kolei tutaj formatujemy treść. Widzisz? I tutaj poprawiamy naszą treść. Co to jest pozycjonowanie stron? To jest nagłówek H2, widzisz? No i tutaj znowu możemy tak naprawdę skopiować ten cały już artykuł. Zobaczyłeś, jak to się wszystko robi. No i teraz musimy tylko poprawić. Zobacz, tutaj także znajduje się link do filmu o pozycjonowaniu stron internetowych. Zobacz, że filmy także mogą się pozycjonować w wyszukiwarce Google i także warto sobie podlinkować taki film w artykule. Ale zobacz, bardzo ważne jest tutaj, aby na początku, gdy strona internetowa jest świeża, stosować linki brandowe, czyli takie naturalne linki, które w tym momencie ten link zawiera adres URL witryny. To jest bezpieczny link. Widzisz? Tutaj sobie klikasz w kotwicę i możesz jeszcze tytuł dodać: Agencja SEO SEM Projekt Marketing rel follow. Chcemy, aby ten link przekazywał moc pozycjonerską i chcemy, aby otwierał się w nowej karcie ten link. I zobacz, w tym momencie już mamy przygotowany artykuł sponsorowany do publikacji. Możesz tutaj oczywiście go jeszcze raz przeczytać, czy tutaj nie ma błędów interpunkcyjnych. Jeżeli wszystko się zgadza, to oczywiście możesz tutaj także dodać kolejne zdjęcia do artykułu, jeżeli masz więcej. I tutaj w treści artykułu możesz także dać komentarz, że tutaj znajduje się obrazek o nazwie. No i musiałbyś wkleić, załóżmy nazwę tego obrazka, czyli kopiujesz nazwę tego obrazka, no i tutaj musiałbyś właśnie to wkleić i pogrubić, aby wydawca widział, że w tym miejscu właśnie ma zostać umieszczony obrazek. Tutaj możesz dodawać dodatkowe załączniki do artykułu, takie jak na przykład obrazki lub inne dokumenty, takie jak PDF-y także. Ok, dodaliśmy już artykuł, teraz chcielibyśmy go zapisać. I zobacz, mamy kolejny widok. Możemy go jeszcze raz podejrzeć, jak on będzie wyglądał już domyślnie. I zobacz, mamy link. Sprawdź, czy ten link działa. Ten link działa poprawnie. To jest link follow, czyli będzie przekazywał moc pozycjonerską i tak naprawdę możemy powrócić, tutaj klikając na przycisk powrót i zatwierdzamy nasz artykuł. Po zatwierdzeniu artykuł zostanie poddany weryfikacji przez redakcję WhitePress. Jeżeli zostanie zatwierdzony, to będzie można go opublikować. Kontynuować? OK. I zobacz, w tym momencie mamy tutaj taki myślnik, czyli czekamy, aż publikacja zmieni status na gotowy do publikacji. A więc teraz możesz cierpliwie poczekać. Możesz zalogować się na swojego maila, ponieważ na maila także dostaniesz powiadomienie, że artykuł został zatwierdzony. Więc teraz musisz cierpliwie poczekać, aż redakcja WhitePress zatwierdzi Twój artykuł i na maila otrzymasz powiadomienie, że ten artykuł, który przed chwilą tutaj dodałeś, jest gotowy do publikacji. Zobacz, że tutaj także masz możliwość do kupowania zdjęć.
Ale nie musisz tego robić za pośrednictwem platformy. Możesz to zrobić taniej, jeżeli sam na własną rękę znajdziesz zdjęcie. Zobacz, mamy status. Artykuł sponsorowany, na czym polega pozycjonowanie stron w wyszukiwarce Google do serwisu projektmarketing.pl zmienił status na gotowy do publikacji. Czyli zobacz, bardzo szybko, jak odświeżysz sobie już stronę, artykuł ma status gotowy do publikacji. Właśnie tutaj masz opublikuj artykuł, masz także powiadomienie. Widzisz, jak klikniesz sobie powiadomienie, to właśnie ten artykuł jest już gotowy do publikacji. Możemy odznaczyć tutaj fajeczkę, że przeczytaliśmy tą wiadomość i teraz zobacz, jak najedziesz sobie na moje konto na baza, to właśnie jesteś w tym miejscu, gdzie możesz już opublikować ten artykuł sponsorowany. Czyli teraz zostałeś przeniesiony do bazy wszystkich wydawców, którzy są zarejestrowani w WhitePress. I zobacz, teraz Twoim problemem jest znalezienie dobrej strony z dobrymi parametrami SEO. I zobacz, tutaj masz parametry SEO, które są bardzo istotne. Bardzo ważne parametry to są właśnie UU, to jest ilość unikalnych użytkowników w miesiącu, SEM, to jest wskaźnik ruchu organicznego i większy tym lepszy, to jest wskaźnik zaufania linków przychodzących do domeny internetowej. Ten wskaźnik jest możliwy od 0 do 100. Jeżeli masz już powyżej 30, to jest to bardzo dobry wskaźnik i jeżeli jest to tematyczna strona internetowa, to z pewnością mógłbyś już opublikować ten artykuł. I zobacz, tutaj masz także strony internetowe oznaczone jako Super Content Marketing, czyli takie, które mają dobrą relację ceny do promocji, a sam serwis jest wysokiej jakości. Czyli tu już WhitePress Ci podpowiada, które domeny są dobrej jakości, ale zobacz, że te ceny są bardzo różne i w zależności od tematyki strony te ceny będą także wysokie bądź niskie. Ale my chcemy opublikować artykuł sponsorowany o tematyce SEO, czyli w wyszukiwarkę tutaj WhitePress możesz wpisać hasła kluczowe, na jakie chcesz wyszukać domeny internetowe. I zobacz, tutaj możesz sobie posortować ruch na przykład według wybranych kryteriów, także według ceny. Ale ja posortuję sobie według Trust Flow. No i zobacz, tutaj mamy bardzo zróżnicowane ceny. Tutaj mamy opisy tych stron. Zobacz, tutaj mamy blog o pozycjonowaniu stron. Jest to blog z Greda. No ale zobacz, cena jest bardzo wysoka, 990 zł. Ruch na poziomie 5152 unikalnych użytkowników.
Trust Flow całkiem wysoki i domain rating także jest przyzwoity, ale cena tutaj jest dosyć wysoka, więc możemy na chwilkę poszukać innych stron internetowych. Widzisz, tutaj Trust Flow w dół idąc nam się zmniejsza, ale te ceny też, zobacz, że tak naprawdę są zróżnicowane i trzeba właśnie znaleźć odpowiednią domenę w dobrej cenie. Zobacz, tutaj mamy całkiem ciekawą domenę. Ma 6800 unikalnych użytkowników, wskaźnik ruchu organicznego całkiem wysoki i Trust Flow, zobacz, 23, to jest średni Trust Flow. Linki przychodzące mają średnią moc, ale ta cena, zobacz, że jest całkiem przyzwoita, to jest 300 zł. W tej branży SEO i pozycjonowania stron takie ceny to jest naprawdę normalność. W innych branżach, mniej konkurencyjnych, artykuł sponsorowany opublikujesz nawet w cenie 50-100 zł. Spokojnie znajdziesz takie portale. No i tutaj chciałbym teraz jeszcze zobaczyć, jaka jest widoczność tej strony w wyszukiwarce, czy ona ma dobre parametry. Mogę wejść sobie do narzędzia Senuto. To narzędzie możesz za darmo przetestować przez 14 dni. No i teraz chciałbym jeszcze zbadać na szybko analizę tej właśnie domeny seowordpress.pl, czy tutaj przypadkiem nie ma spadku ruchu, czy ten artykuł sponsorowany dotrze do ludzi. No i zobacz, tutaj mamy wykresy słów kluczowych top 3, top 10, top 50. No i zobacz, tutaj mamy całkiem przyzwoity ruch na tej stronie i tendencja jest delikatnie wzrostowa, więc jeżeli chodzi o ruch, strona wydaje się, że może być ciekawym źródłem do pozyskania linka. Możesz jeszcze sobie sprawdzić, jaki ma wiek ta domena. Możesz wejść na stronę dns.pl, wejść w zakładkę Whois i tutaj możesz sprawdzić właśnie tą domenę seowordpress.pl. Szukaj w bazie Whois, no i zobacz, ta domena została utworzona w 2014 roku 2 maja, czyli ma już 3 lata, czyli to już jest domena z jakimś stażem i ma już zaufanie w oczach Google, więc możemy tutaj spróbować opublikować artykuł sponsorowany. Warto jeszcze wejść tutaj na tą stronę internetową i zobaczyć, jak ona wygląda wizualnie, bo są też na pewno witryny na WhitePressie, które są zrobione sztucznie pod pozycjonowanie.
Ale WhitePress i tak robi rygorystyczne warunki, ponieważ do programu dopuszcza serwisy, które przekraczają 2,5 tysiąca unikalnych użytkowników miesięcznie. Oczywiście te wskaźniki można manipulować, ale to już wymaga odpowiedniej specjalistycznej wiedzy. Nie wszyscy ją posiadają, jak taki ruch manipulować, więc to już jest całkiem rzetelna baza w WhitePressie. Zobacz, warto tutaj przeklikać się między stronami, czy artykuł sponsorowany, który tutaj będzie nam promował naszą stronę internetową, czy on tutaj jest powiązany jakoś tematycznie. No i zobacz, tutaj mam zakładkę optymalizacja SEO, czyli są tutaj wzmianki o pozycjonowaniu stron internetowych. Zobacz, są także informacje o słowach kluczowych, o Google Tag Managerze, a więc są informacje ze świata pozycjonowania stron, a więc ta strona jest na pewno tematyczna i na pewno nie zaszkodzi, jeżeli opublikujemy tutaj artykuł sponsorowany. Warto jeszcze sprawdzić, czy ludzie komentują ten blog. A więc zobacz, tutaj także są komentarze. To świadczy o tym, że tutaj są ludzie, ale pamiętaj, gdzie są ludzie, tam też są potencjalni klienci. A więc to też świadczy o tym, że tutaj jest prawdziwy ruch. Ten blog jest prawdziwy i tutaj na pewno wchodzą ludzie, a więc w takiej cenie mamy już całkiem przyzwoity artykuł sponsorowany, gdzie możemy opublikować nasz artykuł sponsorowany. Kliknij tutaj na zakładkę Zobacz oferty. Twój serwis. To jest projektmarketing.pl, portal wydawcy SEO WordPress. Wybieramy i tutaj wybieramy nasz własny artykuł, który przed chwilą dodaliśmy do bazy WhitePressa. Na czym polega pozycjonowanie stron w wyszukiwarce Google. Możemy także zlecić opracowanie artykułu, ale nie ma sensu tego robić, ponieważ ceny napisania artykułów sponsorowanych są wysokie, a Ty jako ekspert możesz samodzielnie stworzyć własny artykuł sponsorowany. I tutaj możemy sobie zaktualizować nasz koszyk i możemy przejść do koszyka. I zobacz, mogę złożyć zamówienie, ponieważ w kasie mam 347 zł, a artykuł będzie kosztował 297 zł, więc jeżeli nie będziesz miał tych pieniędzy, to będziesz musiał oczywiście wpłacić pieniążki na WhitePress. Termin publikacji jak najszybciej. Wymagamy artykuły wysokiej jakości. Artykuł musi być obiektywny, ale może wskazywać na reklamodawcę. Artykuł w treści powinien zawierać zdjęcia, minimalnie jedno, maksymalnie 5. Nie wprowadzamy ograniczeń co do długości treści.
W treści może być wiele linków do reklamodawcy. Dopuszczamy linki do innych źródeł, stron w treści artykułu. Można zamieszczać filmy, na przykład YouTube i embedować. To jest bardzo fajna funkcjonalność, ponieważ możesz także promować swoje wideo, a wideo, jak wiesz, pojawia się w wynikach wyszukiwania. I zobacz, możemy tutaj kliknąć złóż zamówienie i zamówienie zostało dodane. I w tym momencie właściciel strony seowordpress.pl otrzymał powiadomienie z serwisu WhitePress, że zamówiłem artykuł sponsorowany, który będzie właśnie promował stronę internetową projektmarketing.pl. Zobacz, z kasy zostały tutaj zabrane pieniążki właśnie na publikację artykułu i tutaj klikając w powiadomienia właśnie jesteśmy tutaj poinformowani, że przed chwilą zamówiliśmy publikację artykułu sponsorowanego i tutaj oczywiście zostaliśmy poinformowani, że z naszego konta została pobrana taka kwota środków pieniężnych. Odznaczamy naszą opcję i przechodzimy do strony głównej. No i czekamy, aż artykuł sponsorowany zostanie opublikowany. Zobacz, także na mailu otrzymujesz powiadomienie, że zamówiłeś publikację artykułu sponsorowanego. Na czym polega pozycjonowanie stron w wyszukiwarce Google? Dotyczy serwisu Projekt Marketing i został zlecony wydawcy do publikacji na portalu seowordpress.pl. Wydawca ma obowiązek opublikować artykuł do 3 dni roboczych, a więc tak to właśnie działa i czekaj cierpliwie, aż artykuł sponsorowany zostanie opublikowany. No i jak widzisz, po kilkunastu godzinach, jeszcze tego samego dnia, dostałeś wiadomość od whitepress.pl, że opublikowano artykuł sponsorowany. I zobacz, tutaj masz informację od WhitePress, abyś zweryfikował publikację, klikając w ten link. No i zobacz, artykuł sponsorowany opublikowany na stronie seowordpress.pl jest właśnie dostępny pod tym linkiem. Teraz należy go zweryfikować, czy tutaj jest wszystko poprawnie wstawione. Zauważ, jest embedowany film z YouTube. Jest także link na samym dole artykułu. Jest to link follow, czyli taki link, który przekazuje moc pozycjonerską. A więc w tym momencie opublikowaliśmy sobie artykuł sponsorowany. Mamy tutaj do zweryfikowania jeszcze link bezpośredni do wpisu na Facebooku.
I tutaj także mamy ten link i mamy jeszcze link bezpośredni do wpisu na Google Plus i zobacz, to jest właśnie ten wpis, a więc możemy kliknąć tak, zatwierdzam publikację i w tym momencie właściciel serwisu SEOwordpress.pl otrzymał ode mnie pieniądze za publikację artykułu sponsorowanego. Tutaj masz także link do tego artykułu, jakbyś chciał kiedyś zobaczyć, czy tutaj ludzie komentują ten artykuł. I masz także tutaj konkretne statystyki odsłon unikalnych użytkowników. Tutaj zobacz jeszcze w powiadomieniach masz także informację, że ten artykuł możesz zweryfikować, ale my już to zrobiliśmy i możesz tutaj oczywiście oznaczyć jako przeczytaną wiadomość, że zatwierdziłeś artykuł sponsorowany.